Streszczenie tajemniczego ogrodu w pięć minut. Mary Lennox, dziewczynka wychowywana w Indiach, od najmłodszych lat była zaniedbywana przez rodziców i oddana pod opiekę hinduskiej służby. Stała się samolubna, kapryśna i niemiła dla otoczenia. Gdy epidemia cholery pochłonęła życie jej rodziców oraz służby, Mary zostaje sierotą i zostaje wysłana do Misselthwaite Manor, posiadłości wuja Archibalda Cravena w Anglii. W podróży towarzyszy jej surowa pani Medlock, która uprzedza dziewczynkę, że wuj jest zamknięty w sobie i nie życzy sobie towarzystwa. Sam Misselthwaite Manor to ogromna, ponura posiadłość, otoczona wrzosowiskami, pełna zamkniętych pokoi i tajemnic. Mary czuje się tam samotna, ale jednocześnie zaczyna odczuwać ciekawość wobec nowego otoczenia. Po przyjeździe Mary poznaje Martę, młodą służącą, która traktuje ją w sposób prosty i bezpośredni, co początkowo szokuje dziewczynkę, przyzwyczajoną do służalczości hinduskich opiekunek. Marta opowiada jej o wrzosowisku, które otacza posiadłość, i o ogrodach, wśród których znajduje się jeden zamknięty od dziesięciu lat. Wzbudza to ogromną ciekawość Mary, która zaczyna spędzać coraz więcej czasu na świeżym powietrzu. Wcześniej słaba i wiecznie marudna, zaczyna czuć się lepiej, a codzienne spacery pomagają jej nabrać sił. Poznaje także wiekowego ogrodnika, Bena Weatherstaffa, który początkowo odnosi się do niej oschle, ale z czasem zaczyna ją lubić. To właśnie on pośrednio pomaga dziewczynce dowiedzieć się więcej o tajemniczym ogrodzie oraz jego tragicznej historii związanej ze śmiercią pani Craven, która zginęła w nim na skutek upadku z drzewa. Pewnego dnia Mary widzi rudego kosa, który prowadzi ją do zakopanego klucza. Po kilku dniach znajduje także ukryte wśród bluszczu drzwi do zapomnianego ogrodu. Oczarowana, postanawia go odkryć i przywrócić do życia. Wkrótce zaprzyjaźnia się z Dickiem, bratem Marty, chłopcem o dobrym sercu i niezwykłej więzi z naturą. Dick wie wszystko o roślinach i zwierzętach, co sprawia, że Mary podziwia go i chętnie spędza z nim czas. Razem zaczynają pracować nad odnowieniem ogrodu, sadząc nowe rośliny i pielęgnując zaniedbane klomby. Tajemniczy ogród powoli odzyskuje dawny blask, a Mary czuje się szczęśliwa jak nigdy dotąd. Pewnej nocy dziewczynka słyszy płacz dochodzący z wnętrza domu. Podążając za dźwiękiem, odkrywa, że w jednym z pokoi mieszka Colin Craven, jej kuzyn. Chłopiec od najmłodszych lat był przekonany, że umrze młodo i dlatego przez całe życie był izolowany. Wszyscy traktowali go jak chorego i nie pozwalali mu opuszczać pokoju. Jest słaby, rozkapryszony i pełen lęków, ale Mary nie zamierza traktować go jak umierającego. Stopniowo przekonuje go, że wcale nie jest tak chory, jak mu się wydaje, i namawia go do wyjścia na świeże powietrze. Colin, początkowo pełen obaw, zaczyna interesować się światem poza swoją sypialnią i po raz pierwszy w życiu zaczyna wierzyć, że może być zdrowy. Ich przyjaźń wpływa pozytywnie na oboje. Mary staje się bardziej troskliwa, a Colin nabiera sił i pewności siebie. Z pomocą Dicka i Mary Colin w końcu decyduje się na pierwszy spacer do tajemniczego ogrodu. Początkowo niepewny, z czasem zaczyna nabierać sił, a codzienne przebywanie na świeżym powietrzu sprawia, że czuje się coraz lepiej.
Dzieci dochodzą do wniosku, że ich pozytywne myślenie i kontakt z naturą mają magiczną moc uzdrawiania. Colin zaczyna regularnie ćwiczyć, początkowo potajemnie, a potem coraz śmielej, aż w końcu udaje mu się samodzielnie stanąć na nogi. Wierzy, że moc ogrodu i ich wspólna radość go uleczyły, co daje mu ogromną motywację do dalszej walki o zdrowie. Wspólnie planują zaskoczyć Archibalda Cravena, który nie wie o przemianie syna. Tymczasem Archibald Craven, ojciec Colina, od lat pogrążony w żalu po śmierci żony, przebywa poza domem, unikając syna i wspomnień z przeszłości. Pewnej nocy ma sen, w którym słyszy głos żony mówiący mu, by wrócił do domu. Pod wpływem tego przeżycia postanawia wrócić do Misselthwaite Manor. Ku swojemu zdumieniu odkrywa, że jego syn, wcześniej przykuty do łóżka, biega po ogrodzie pełen życia. Colin z dumą pokazuje ojcu, że odzyskał zdrowie, a Archibald uświadamia sobie, jak bardzo zaniedbał swoje dziecko i postanawia naprawić swoje błędy. Gdy widzi, jak syn promienieje zdrowiem, odzyskuje nadzieję i spokój ducha, a jego serce wypełnia radość. Rodzina odnajduje się na nowo, a tajemniczy ogród staje się symbolem odnowy i nadziei. Mary, Colin i Dick zdobywają prawdziwą przyjaźń, a Archibald Craven zaczyna na nowo cieszyć się życiem. Historia kończy się pogodnym akcentem, podkreślającym siłę natury, miłości i pozytywnego myślenia. Cała posiadłość odżywa wraz z jej mieszkańcami, a ogród, który kiedyś był miejscem smutku, staje się przestrzenią radości i cudownych przemian. Tajemniczy ogród, niegdyś zamknięty na klucz, teraz jest miejscem pełnym życia, symbolizującym nowy początek dla wszystkich bohaterów. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw łapkę w górę i suba. Dziękuję za oglądanie.